I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś kolejny odcinek z serii takich ciekawostek, easter eggów. O czym dzisiaj? Legendarne jajko. Brzmi ciekawie, co? Zapraszam do oglądania. Ale stop! Wczoraj w komentarzach widziałem zarąbisty żart. Sorry, że nie wrzucę screena, ale raczej to po prostu teraz tego nie znajdę, więc wolę wam po prostu to opowiedzieć. Uwaga, uwaga. Żona pyta się szóstego. Hej, za ile obiad? A szósty na to, za trzy tysiące lajków. Dobra, koniec tych żartów, szósteczki. Pomyślicie sobie, hej szósty, jakie ty znowu legendarne jajko ty tam widzisz, co ty w ogóle gadasz, chłopie, Marcel, co ty pier... Spokojnie, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą i przemyślane. dwudziestego listopada, kto pamięta, czego to jest data? Nie, to nie są moje urodziny, a jeżeli ktoś ma urodziny akurat dwudziestego listopada, to sto lat, sto lat... Ech. Takie, to już do przodu tak zaśpiewałem, gdyby ktoś miał. No ale dobra, dwudziestego listopada, czyli dzień, w którym pojawiają się legendarne Pokemony w Francji. No bo oczywiście Polacy to sobie mogą złapać co najwyżej jakiegoś ratatę. Legendarnego ratatę. Boże, szósty ogar. dwudziestego listopada. Może być również dniem, w którym stanie się coś naprawdę mega ciekawego. Mianowicie dodanie do sklepu legendarnych Pokemonów. Wiem, to brzmi co najmniej dziwnie i jak jakiś szalony pomysł, ale o co dokładnie chodzi? Niantic, czyli firma odpowiedzialna za Pokémon Go, wprowadziła opcję zrespienia legendarnych Pokémonów za pieniądze dla firm. Wszystko wytłumaczyłem w jednym z filmików, więc jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi, nie oglądał, to link w opisie i zapraszam do nadrobienia. No i okej, jakaś tam firma wyda te trzy tysiące euro i będą mogli sobie zrespić legendarnego Pokemona gdzie chcą, u który chcą i tak dalej, i tak dalej. Jednak, no kurde, no nie będą mogli tego robić co chwilę. A osób, które będą chciały mieć na przykład Mewtwo, będzie mnóstwo totalnie. A skoro bardzo dużo ludzi chce czegoś, to bardzo łatwo na tym zarobić. I wyobraźcie sobie takie legendarne jajka do kupienia w Pokeshopie. Za, nie wiem, na przykład czterysta złotych, przeliczmy to na złotówki oczywiście. Płacisz cztery stówki i masz na przykład Mewtwo. Szczerze, nie zdziwię się, jeżeli takie coś będzie miało miejsce w przyszłości. Tylko że wtedy gra nie miałaby totalnie sensu. Pomyślcie, chodzicie sobie godzinami, łapiecie Pokemony po kolei, na spokojnie, jesteście koksy w pewnym momencie, macie, nie wiem, Snorlaxa dwa tysiące C P i w ogóle on już jest kozacki, do wszystkiego doszliście sami, w ogóle od podstaw wszystko, a tu co? Idziecie do jakiegoś pierwszego lepszego gymu, a tam jakiś trzylet-, trzyletni, nie wiem, Romek albo Tomek sobie kupił Mewtwo za pieniądze mamy i rozwala was tak jak chce.
Więc no pomysł z jajkiem jest co najmniej ciekawy według mnie, ale niestety zupełnie popsułby Pokémon GO i w gymach serio widzielibyśmy samych nakoksowanych Mewtwo i inne legendarne Pokémony, ale na przykład możliwość kupowania jajek dwu, pięciu lub dziesięciokilometrowych jest już bardziej realne, możliwe i właściwie nie przeszkadzałoby tak jakoś mega super bardzo. Swoją drogą, jak już jesteśmy w temacie właśnie dżadżek, to radzę zaktualizować grę szósteczki i waszym oczom powinny ukazać się nowe jajka, a właściwie ich nowy wygląd, także myślę, że warto rzucić okiem. A wy co sądzicie o możliwości kupowania legendarnych, legendarnych Pokemonów? Boże mój język. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Pamiętajcie, że <laughs> pamiętajcie o zrzutce na, na obiad trzy tysiące lajków. Tymczasem trzymajcie się. Peace sześć.
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.